Siema, siema. Ile kilosów dzisiaj? Biegunka team. Moc. Nie ma lekko. Trzeba tyrać. Dzisiaj dwuminutówki. Tempówki. A u was? Jak sprawa wygląda? U mnie tak. Yeah. Ile tych tempówek trzeba zrobić? Różnie. Zależy jakie tempówki. Ja dzisiaj co założyłem, że biegam dwuminutówki. Dwuminutówki. Założenie do 160 tętna. Czyli maksymalne tętno na dwuminutówce nie powinno przekroczyć 160 uderzeń na minutę. Przerwa 2 minuty w marszu. Właśnie robię przerwę. No i tak z 10 razy planowałem zrobić. Co wyjdzie, zobaczymy. Na razie się zdenerwowałem, ponieważ pierwsze tempówki, które zrobiłem, były za szybkie. No ale teraz ostatnio ładnie zrobiłem. No 161. Pamiętajcie, że nie ma co się podniecać, a to jest bardzo znane. Jak człowiek się podnieci, że szybko mu się biegnie fajnie, a na treningu nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby na treningu bić rekordy. Rekordy bije się na zawodach, a na treningu trzeba budować formę. Dlatego trzeba się trzymać w miarę założonych planów, a nie forsować się na maksa. Dlatego mam nadzieję, że już nie będę tak szybko biegł, jak biegłem te pierwsze, tylko jak tą ostatnią, którą zrobiłem. Także kończę. O kurde, 2 minuty. Już mi się przerwa skończyła. Narka. Okej. Przerwa trwa. Minuta 10. 20 odcinków mamy. Coś musiałem znowu pomieszać. Nie powinno być parzyście na przerwie.
No ale będziemy analizować później. Ważne, że teraz jest, czyli mamy, jest 20 odcinków. Aha, na początku jeszcze robiłem rytmy na rozgrzewkę. To 6 i 7, 13, 14, 7 odcinków powinno być, albo 7. Okej. Znowu się rozgadałem. Trzeba biec. Start. Znowu za szybko. Widzicie? 167. Niedobrze. Wbijamy przerwę. Miało być 160. A było nawet więcej w trakcie biegu. Ale nie mówiłem nic, żeby jeszcze nie zawyżać bardziej. Bo było 169 na tym odcinku. Nie jest to dobre, ale co zrobić? Taka już jest natura ludzka. Teraz trzeba wolniej biec. Dlatego trzeba chyba wyłączyć telefon. Znowu będę zapieprzał. Nerka. Okej. Teraz spróbujemy lepiej pobiec.
Okej. Teraz troszkę lepiej było. Ale jeszcze nie idealnie. Teraz trzeba jeszcze lajtowiej pobiec. Okej, trzeba obliczyć, ile zrobiłem. A tu hardkorowy przejazd. Hardkorowy przejazd i budka sterująca wszystkim. Numer 52. <laughs> Dobre to jest. O, ktoś się... Nie ma tego. Trzeba zobaczyć, czy coś nie jedzie. Chociaż tam jest kierownik. Albo pani kierownik. Wszystkim steruje. Że powinno być bezpiecznie. Bądźmy z innej perspektywy budka. Są różne znaki po prawej. Budka z szybką. Pani sobie widzi, czy jedzie pociąg, czy nie. I zamyka przejazdy. Tak to funkcjonuje ładnie. Pani albo pan, nie wiadomo. A może jeszcze coś innego. <laughs> Se pociągi jeżdżą. A tu auta. Po drodze. Ile przerwy? O kurde. Przerwa już minęła. Robimy.
Tu tunel. Okej. Znowu tam opada. Za dużo, ale nie jest źle. Zadowolony jestem. Dobra. Co tu jeszcze powiedzieć o rytmach? Rytmy są bardzo dobrą jednostką treningową. A ja, nie rytmy. Tempówki. Te rytmy też, ale tempówki też. Tylko że tempówki są dosyć męczące. Jeszcze jak ktoś nie ma pulsometru i biega na wyczucie, to jeszcze bardziej się, podejrzewam, forsuje. Chociaż no nie każdy. Ktoś rzeczywiście zna swój organizm i potrafi się wyczuć, to może nawet na wyczucie biegać lepiej niż ktoś z pulsometrem. Oczywiście. Można też tempówkę wyznaczać czasówkami. Zrobić test Coopera. Sobie powyliczać, ile procent tam powinno się biec jaki odcinek. Też można sobie tak zrobić. Pewnie, że tak. Ale jakby na to nie patrzeć, tempówki są jedną z mocniejszych jednostek treningowych. Wiadomo, poza sprawdzianami, no i poza zawodami. Ale no, nie można ich robić za często, żeby się nie zajechać. Jak to mówią biegacze. Dobra. Ja robię jeszcze jedno. Narkę. No i tempówki poszły.
Nie wiem, czy coś widać oprócz tej lampy. Chyba nie za bardzo. Ale tempówki zrobione. Jak widać, jeszcze żyje. Nie było takie straszne. Ale ja uważam, że nie było takie straszne ze względu na pulsometr. O, pulsometr pozwala mi w super sposób regulować obciążenie czy tempo, z jakim biegnę sobie. I dzięki temu nie robię jakichś szaleństw. I sobie mogę teraz z uśmiechem wracać na chatę. A tu zobaczcie jeszcze, pokażę, jaką hardkorową ścieżką idę. No. Jeszcze kawałek i koniec. Z 10 minut rozchodzenia. A stamtąd przyszedłem. Nie wiem, czy coś widać. Ale nie za dużo. Nie spotkałem żadnego dzika. Pozdro, Biegunka Team. Moc. No i jak to się skończyło? Godzina 34 minuty. 28 lapów. Pozdro, moc.